Żyj i medytuj. Ken O'Donnell. Ćwiczenie na wybaczanie i wolność. Dzień dobry, witam w drugim filmie o wybaczaniu i wolności.
Hi everyone, welcome to the second part of the video on forgiveness and freedom.
Obecnie z pewnością jest wiele paniki i zamieszania wokół nas.
These days there's certainly a lot of panic and confusion around us, and probably we're in isolation with more time for reflection than we normally have.
Prawdopodobnie jesteśmy w izolacji, mamy więcej czasu na refleksję niż zazwyczaj. Możemy użyć tego, żeby zrobić coś dobrego dla siebie, nie tylko na teraz, ale i na przyszłość.
We can use that to do something very useful not only for now but for the future. We can become free and light through doing exercises like the following.
Możemy stać się wolni i lekcy, jeśli będziemy wykonywać takie ćwiczenia.
I choose a situation from the past which I feel I've been wronged by someone else, and I've probably felt many times that I'd like to be free from that burden.
Wybieram sytuację z przeszłości, w której czuję, że ktoś mnie źle potraktował. Prawdopodobnie wiele razy czułem, że chciałem uwolnić się od tego ciężaru.
I need to get on with my life, and so does the other person.
Muszę żyć dalej i tak samo ta druga osoba.
So mentally I sit in the back row of a theatre and reproduce the scene that created so much pain or confusion on the screen of my mind, and I describe the situation to myself objectively, as if I were simply a reporter.
W umyśle siadam w ostatnim rzędzie w teatrze i na ekranie umysłu odtwarzam tę scenę, która stworzyła tyle bólu lub zamieszania. Obiektywnie opisuję sobie tę sytuację, jakbym był po prostu dziennikarzem. Widzę tę drugą osobę, dodaję przeszłość, teraźniejszość i przyszłość do tych scen.
I see the other person and I add the past and the future to those scenes. I can see how much the other person was caught up in their own circumstances, which probably led them to act that way.
Widzę, jak bardzo ta druga osoba była złapana w swoje okoliczności, co prawdopodobnie sprawiło, że tak się zachowała.
I see myself and recognize the expectation that I had for the other, something that I needed and didn't get.
Widzę siebie i rozpoznaję oczekiwania, które miałem wobec tej drugiej osoby, coś, czego potrzebowałem i nie dostałem. Rozważając okoliczności swoje i tej drugiej osoby, widzę, jak było nierealne oczekiwanie tego, czego nie otrzymałem.
Considering my own circumstances and those of the other person, I can see how unreal it was to expect what I didn't receive. So now I have to give myself the freedom to move on.
Teraz muszę dać sobie wolność, żeby pójść naprzód. Widzę tego drugiego jako duchową istotę światła, takiego jak ja.
I see the other as a spiritual being of light, the same as me. I send good wishes and remove the handbrake that the lack of forgiveness has imposed on me.
Wysyłam dobre życzenia i zwalniam ręczny hamulec, który brak wybaczenia mi narzucił. Czuję się wolny i lekki, gotowy, by pójść dalej.
I feel free and light, ready to move on.
W następnym filmie będę mówił o współczuciu i empatii.
In the next video, I'll talk about compassion and empathy.
Do następnego razu, pozdrowienia spokoju i zdrowia.
Until then, greetings of peace and also of health.